8 listopada w Krakowie na gali Polsat Boxing Night Artur Szpilka zmierzy się z Tomaszem Adamkiem. Wiadomo, że jesteś przyjacielem Artura, ale tak z pozycji komentatora gal bokserskich, tak czysto sportowo, jakbyś miał rozłożyć na czynniki pierwsze, to jak wydaje ci się, jak ten pojedynek powinien przebiegać?
Że tak, generalnie w 100% zapowiada się dobra, bardzo dobra walka. Jak wiemy, Artur lubi się bić, Adamek też nie odpuszcza, także na pewno będzie dużo wymian, będzie bardzo emocjonujący pojedynek. Wydaje mi się, że na pewno będzie lepsza walka niż w przypadku, kiedy Adamek miałby walczyć z Mariuszem Wachem. Jak wiemy, Mariusz boksuje bardziej technicznie, raczej unika ataków. Adamek by wtedy starał się skracać dystans i ta walka, uważam, nie byłaby za ładna dla kibiców, a walka z Arturem na pewno dostarczy wiele emocji. No i z punktu widzenia, z boku patrząc na ten pojedynek, wydaje mi się, że dla Adamka wielkim utrudnieniem przede wszystkim będzie odwrotna pozycja Artura. Artur bardzo mocno bije lewym prostym, będzie starał się trafiać na pewno tym lewym prostym. Oczywiście sercem jestem za Arturem i kibicuję mu od samego początku. Cóż mogę więcej powiedzieć? No, Adamek jest bardzo dobrym zawodnikiem, przede wszystkim dużo bardziej doświadczonym, ma większe to obycie w ringu i na pewno nie ugnie się pod jakąkolwiek presją, na pewno wyjdzie do tej walki rozluźniony i w pełni skoncentrowany i uważam, że mogłoby, ale nie musi zgubić go to, że Artur jest mniej doświadczonym zawodnikiem i może wyjść po prostu Adamek do tej walki zbyt rozluźniony i pewny zwycięstwa, a po pierwszych rundach może się okazać, że jest zupełnie inaczej, ponieważ Artur wychodzi od pierwszej rundy skoncentrowany do pojedynku i mimo że będzie pewny siebie przed walką, to na pewno w trakcie niej również.
Wspomniałeś o tym, że dużym utrudnieniem dla Tomasza Adamka może być odwrotna pozycja Artura Szpilki. Ty sam walczysz z odwrotnej pozycji. Jak tak patrzysz właśnie na boks Adamka, na jego poprzednie walki z zawodnikami leworęcznymi, bo istnieje też taka teoria, że on akurat z mańkutami sobie zupełnie nie radzi. Ty byś się do tego przychylił?
Nie, na pewno bym nie brał pod uwagę tego, że Tomek Adamek może nie poradzić sobie z Mańkutem, bo to nie jest jego pierwszy pojedynek, no jest bardzo doświadczonym zawodnikiem, przede wszystkim bardzo dobrze pracuje na nogach. No, wydaje mi się, że Artur powinien prawym prostym rozbijać jego gardę, bo jest szczelnie schowany za gardą, opuszcza często lewą rękę i tam szukać miejsca nad lewą ręką swojego lewego prostego Artur. No, uważam, że Adamek będzie dużo pracował na nogach, a ten lewy prosty Adamka nie był już w ostatniej walce z Głazkowem taki, jak był w poprzednich, mniej go używał. Widzieliśmy, Głazkow rozbijał cały czas Adamka przednią ręką i praktycznie cały pojedynek wygrał jedną ręką, tak? Prawda? Artur mógłby wziąć z tego jakąś wskazówkę i dużo używać prawego prostego, potem wchodzić przez lewy. No na pewno będzie kombinował jakieś różne akcje i rozpoczynał wszystko przednią ręką. No i uważam, że Artur to wygra.